Taki lisiura. Jak ja cię kocham i całuję na dzień dobry. Dzisiaj zrobiłem sobie taką małą odskocznię od zbierania zrzutów. Wybrałem się na przejażdżkę, zobaczyć, co się przy drogach dzieje. Już znalazłem kunę. Trochę tutaj leży. Spuchnięta, ale może coś z niej uzyskam. Oby. Futerko nie wyłazi, więc może coś tam z niej będzie. Ciekawe, w jakim stanie jest czaszka, ale to zobaczę potem. A tam dalej leży następna. Mi się wydaje. Brązowe futerko, więc czyżby były dwie niemal w jednym miejscu? Chyba tak. Leży jeszcze jedna. Ale to jest znacznie gorzej. Gorsze. To jest nieźle zniszczona. I też już zalatuje konkretnie. Chociaż gdyby się tak postarać i to futerko ściągnąć, to może by tam coś jeszcze z niego było. No zaraz zobaczę. Jechałem z rozpędu z tej góry, aż musiałem się zatrzymać, bo przed oczami mignęła mi taka nietypowa sówka. Jeszcze takiej w ręku nie miałem. Co to jest? Wygląda na sóweczkę. Pierwszy raz mam w ręku taką taką małą sowę. Nie wiedziałem, że w Puszczy Kozienickiej występują. Ale teraz wiem, że są. Szkoda tej jednej, bo to są, z tego co wiem, rzadkie okazy. A już na pewno na moim terenie. To ofiara z dzisiaj, to znaczy z tej nocy. Świeża krew. I tak oto na sam wieczór lis się trafił. W bardzo dobrym stanie, jak na kolizyjnego. Tutaj futerko odrobinę wydarte, ale tylko trochę. Najważniejsze, że grzbiet jest cały oraz czaszka.
Oczy jeszcze świecące, czyli nie leży długo. Góra czterdzieści osiem godzin. Nie więcej. Zęby całe. Ostatnimi czasy nie mam szczęścia, aby czaszka się dobrze zachowała, ale to akurat jest w całości. Skuruję go tu na miejscu. Nie będę go wiózł w całości do domu, bo to jest trochę ciężar, zatem nie ma sensu go tam brać, targać w jednym kawałku. Jeszcze zwinno, mam trochę czasu. To się z nim uporam tutaj. Dobrze, że jest chłodno. Jeszcze much nie ma. To jest mi oszczędzone zabawa z, z robakami. Mamy następny dzień. Oglądam sobie wczorajszego lisa trochę bardziej dokładnie. Przez noc przetrzymałem go w lodówce. Nie musiałem go mrozić z racji tego, że był zupełnie świeży. Więc te kilka godzin w temperaturze ośmiu stopni mu nie zaszkodziło. Najbardziej martwi mnie to wydarte futro w okolicach barku. A tak niestety bywa, że na skutek kolizji takie ubytki powstają. Poza tym jest zupełnie dobry. Nie ma nigdzie uszkodzeń. Aha, no i jeszcze końcówka ogona jest. Już była urwana, niestety. Ale takich ogonów luzem zgromadziłem kilkanaście, także w razie czego można będzie mu go doszyć. Tam jest ta końcówka, która trzymała się na resztkach ścięgien. No ale to już jest stracone. Zaraz biorę się za jej oczyszczanie i potem garbowanie. W temperaturze otoczenia już nie może leżeć zbyt, zbyt długo. I jeszcze czaszka. Zachowała się ona w bardzo dobrym stanie. Niepołamana, zęby eleganckie. Nie widać żadnych wykruszeń, z czego jestem bardzo zadowolony. Bo to rzadkość, aby czaszki lisów czy jakichś mniejszych zwierząt drapieżnych, na przykład kun, zachowywały się bez najmniejszych uszkodzeń. Również cieszę się z tego, że jest w nim świeża krew, którą będę mógł wykorzystać przy najbliższej pełni księżyca, czyli w kwietniu. Niestety marcowa pełnia nie wypadła pomyślnie, ponieważ niebo było zachmurzone, przynajmniej u mnie na Mazowszu. Księżyca nie było widać.
Zatem tą noc musiałem spełnić, spędzić w domu. Ale mam gorącą nadzieję, że tym razem celebracja wyjdzie pomyślnie. I znowu będę mógł się zamienić w lisołaka w leśnej scenerii. Ale to już zobaczycie na kolejnym filmie. To znaczy jednym z następnych, o ile uda mi się go nagrać.